Namaste. Tutaj Klaudia Yogini. Zapraszam Cię na medytację wymarzonego życia. Medytacja ta pomoże przybliżyć się do Ciebie, Twoich celów, pragnień i marzeń oraz podniesie Twoje wibracje i sprawi, że manifestacja Twojego wymarzonego życia będzie obecna już tu i teraz. Znajdź dla siebie komfortową przestrzeń, znajdź dla siebie pozycję, w której będziesz mieć wyprostowane plecy. Jeśli wolisz, połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Odpuść i odpręż się. Jesteś teraz tylko ty. To jest Twój czas, Twoja przestrzeń na przybliżenie się do siebie i swoich pragnień. Zrób głęboki wdech i głęboki, odprężający wydech. Odpuść wszelkie napięcia, niewygody, wszystko to, co chcesz zostawić, tak, aby poczuć gotowość, rozluźnienie, odprężenie. Głęboki wdech i wydech, odpuść. Poobserwuj przez chwilę świadomie wdech i wydech. Odprężając się, obserwuj odczucia w ciele i odpuszczaj je w ramach oddechu. Przenieś teraz swoją uwagę i świadomość na stopy, palce u stóp i kostki. Rozluźnij je i odpuść wszelkie napięcia z tych miejsc.
Teraz przenieś uwagę na łydki, piszczele, kolana i odpuść wszelkie napięcia z tych okolic. Przenieś swoją uwagę na uda, podudzia, pośladki i biodra. Następnie rozluźnij i odpuść wszelkie napięcia z tych okolic. Teraz przenieś swoją uwagę na brzuch, na klatkę piersiową, na plecy i odpuść wszelkie napięcia z tych okolic. Teraz przenieś uwagę na barki, ramiona, łokcie, przedramiona i odpuść wszelkie napięcia z tych okolic. Teraz przenieś uwagę na swoje dłonie, palce, opuszki palców i odpuść wszelkie napięcia z tych miejsc.
Teraz przejdź uwagą na barki, szyję i na głowę, do twarzy, polików, ust, powiek, czoła i odpuść wszelkie napięcia z tych okolic. Twoje ciało jest teraz rozluźnione, w pełnym odprężeniu i odpoczynku. Pozwalasz sobie teraz na regenerację, odpuszczenie i naładowanie się dobrą, pozytywną energią, dobrą, piękną wibracją, płynącą prosto z Twojego wnętrza, Twojego centrum, Twojego serca. Przenieś swoją uwagę do centrum, do swojego serca i będąc blisko siebie, w tym stanie pełnego rozluźnienia i odpoczynku, pomyśl sobie, o czym marzysz, czego pragniesz, czego chcesz, co jest Twoim pragnieniem, co jest Twoim marzeniem. Przybliż się do tego jak najbliżej możesz i umieść to blisko siebie. Pobądź z tym chwilę, z Twoim marzeniem, celem, pragnieniem.
I teraz wyobraź sobie siebie w momencie, kiedy to już jest Twoją rzeczywistością. To, czego pragniesz, już jest obecne. Jak wygląda Twoje życie, kiedy to, czego pragniesz, to, czego chcesz, jest już obecne, jest już, występuje w Twoim życiu, jest już Twoje. Wyobraź sobie to, postaraj się zaangażować wszystkie swoje zmysły w swojej wyobraźni. Zaobserwuj siebie, jak się czujesz, jak wyglądasz, co widzisz, co masz wokół siebie, w jakim jesteś miejscu. Poczuj to, jakie przepełniają cię emocje i pobądź z tym i przepełnij się tym w całości. Poczuj satysfakcję, radość, spełnienie. Niech każda komórka w Twoim ciele wypełni się tym odczuciem, tym przepięknym, cudownym uczuciem, bo to, czego pragniesz, już jest.
To, o czym marzysz, już jest w Tobie.
To już jest obecne w Tobie, to uczucie, to marzenie, ten cel, to spełnienie. Ono już jest tu i teraz z Tobą. Przybliżając się do niego, wyobrażając sobie to tak dokładnie, jak tylko możesz w tym momencie, sprawia, że dopasowujesz się właśnie do tego marzenia, tego celu, tego pragnienia i zaczynasz wibrować na tych samych wysokich wibracjach, co to, czego pragniesz. Wszystko, o czym zdołamy sobie pomyśleć, co zdołamy wykreować, wymarzyć, możemy osiągnąć. To jest w Twoim zasięgu, w Twoich możliwościach. Powróć teraz uwagą do swojego serca, tam, gdzie to wszystko ma swój początek. Twoje marzenie, Twój cel, to czego pragniesz, wypływa prosto z serca, to jest zgodne z Tobą, więc jest Twoją naturą, jest Twoje. I wyobraź sobie teraz, że ten Twój cel, Twoje marzenie jest jak światełko w Twoim sercu, które zaczyna błyszczeć i poszerzać się, wypełniając Ciebie i całe Twoje ciało, przez serce, klatkę piersiową, wypełniając Cię od stóp po sam czubek głowy. Przepełnij się tym pięknym światłem i zobacz, jak się z tym czujesz. To Twoja boskość, to Twoje światło. Niech to Twoje marzenie przepełnia Cię w całości.
Ono jest w Tobie obecne cały czas, w każdej chwili, każdego dnia. Już podążasz tą drogą do spełniania swoich marzeń, celów i pragnień. Każdego dnia dokonujesz takich wyborów, takich działań, które są potrzebne i konieczne, które są wspierające, wypływające z poziomu serca i miłości. Działasz w zgodzie ze sobą, pielęgnując wszystko to, co najwspanialsze. Zmierzasz w kierunku swojego wymarzonego życia. Życie wymarzonym życiem to naturalne prawo każdego z nas. Życie w szczęściu, w miłości, w spokoju to naturalny stan. Odetchnij teraz głęboko i pobądź ze sobą, przepełniając się tym wszystkim, co najwspanialsze w tobie, przypominając sobie swoje światło, które cię przepełnia. Zarówno tu, jak i w każdym momencie twojego życia błyszczysz światłem swoich marzeń i pragnień, które są już tobą. Zasługujesz na wszystko, co najwspanialsze. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze.
Powoli powróć uwagą do oddechu, a następnie do swojego ciała. Kiedy poczujesz gotowość, powoli poruszaj palcami u stóp, palcami u dłoni i następnie powoli otwórz oczy, najpierw patrząc na czubek nosa, następnie na stopy bądź podłogę, a później przed siebie. Powracaj do tej medytacji jak najczęściej, aby otrzymać jak najlepsze rezultaty. Bardzo dziękuję Ci za tę wspólną medytację. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Zostaw serduszko, daj lajka i do usłyszenia już wkrótce.